W tym filmie omówię komunikaty P O S. Komunikaty P O S są administracja komunikaty P O S. Możemy dokonfigurować komunikaty, które się pojawią w konfigurowalnym momencie na, na P O S-ie. Aby dodać komunikat P O S, klikamy na Dodaj. Następnie wybieramy okres prezentacji, od kiedy do kiedy ma się prezentować, na przykład od dzisiaj do, do niedzieli. Czas prezentacji od godziny do godziny, na przykład od godziny dziesiątej do godziny szesnastej. Moment prezentacji, czyli kiedy będzie komunikat prezentowany. W momencie zalogowania nastąpi po zalogowaniu danego użytkownika. Po każdym otwarciu rachunku nastąpi po otwarciu rachunku, po zamknięciu rachunku, po zamknięciu rachunku i przy zamknięciu zmiany mm, nastąpi wyświetlenie komunikatu przy zamknięciu zmiany. Na przykład możemy dodać komunikat w momencie zalogowania użytkownika. Podlej kwiatki. Jeżeli zaznaczymy komunikat, zaznaczymy checkboxa zezwolenia na zaprzestanie dalszego wyświetlania komunikatu, po pojedynczym wyświetleniu ten komunikat nie będzie dalej wyświetlany. Następnie w dodatkowym wybieramy rolę użytkowników bądź pojedynczego użytkownika, w którym ma się to, dla którego ma się dany komunikat wyświetlić. Na przykład wybiorę rolę użytkownika administrator, potwierdzam, następnie zaloguję się do P O S-a na administratora i powinien komunikat się wyświetlić. Mamy komunikat podczas logowania, podlej kwiatki, zatwierdzamy zielonym.